Uwielbienia Maryi według Alfonsa de Liguoriego. Przykład trzeci. Opowiada w jednym z dzieł swoich ojciec Auriemma, że pewna uboga pasterka tak bardzo miłowała Maryję i z największą było dla niej uciechą, gdy mogła pójść do małej kapliczki Matki Bożej, znajdującej się w górach, i tam modlić się wśród ciszy, podczas gdy jej owieczki pasły się wokoło. Widząc, że mały, znajdujący się tam posąg Przenajświętszej Panny nie miał żadnej ozdoby, postanowiła przyrządzić mu takową pracą rąk własnych i dnia pewnego, uzbierawszy trochę kwiatów polnych, splotła z nich wieniec, weszła na ołtarz i włożyła go na głowę posągu, mówiąc: Matko moja, pragnęłabym włożyć na skronie Twoje koronę złotą z kamieniami najdroższymi, lecz żem biedna, przyjm ode mnie tę ubogą koronę z kwiatów, a przyjm jako oznakę mojej ku Tobie miłości. I pobożna ta pasterka ciągle w ten sposób czciła najdroższą Panią swoją i jak mogła jej służyła. Zobaczmyż teraz, jak ta najmiłościwsza matka nagrodziła swojej córeczce jej miłość i usłużność. Zdarzyło się, że dwóch zakonników, przechodząc tą okolicą, strudzeni podróżą, usiedli na spoczynek pod drzewem. Jeden z nich usnął, a drugi czuwał. Obaj jedni jednak mieli następujące widzenie. Ujrzeli liczne grono dziewic przecudnej piękności, wśród których była jedna powierzchownością i wspaniałością przewyższająca wszystkie. Jeden z zakonników rzekł do niej: Dostojna pani, ktoś ty i gdzie zdążasz tą drogą? Jestem, odpowiedziała, Matką Bożą. Idę z tymi oto świętymi dziewicami do pobliskiej wioski nawiedzić ubogę, ubogą pasterkę umierającą, a która często mnie nawiedzała. Po czym widzenie znikło, a obaj zakonnicy zawoławszy Pójdźmy i my tamże. Wyruszyli i wkrótce dopytali się do mieszkania umierających. Była to mała chatka, do której wszedłszy ujrzeli chorą leżącą na słomie. Pozdrowili ją, a ona rzekła do nich: Moi ojcowie, proście Pana Boga, ażeby dał wam obaczyć, jakie grono w tej chwili mnie otacza. Zakonnicy uklękli i ujrzeli Maryję stojącą obok umierającej z koroną w ręku i pocieszającą ją najmiłościwiej. Wtedy dziewice stanowiące orszak Przenajświętszej Panny zaczęły śpiewać i wśród tej przecudnej melodii błogosławiona dusza pasterki wyszła z ciała. Matka Boża włożyła jej na głowę koronę i sama zawiodła do raju. Modlitwa. O Domina, quae rapis corda. Zawołam do Ciebie słowy świętego Bonawentury, o najdroższa Pani moja, która oznakami Twojej miłości i Twojemi dobrodziejstwy porywasz serca tych, którzy Ci służą. Porwij moje nędzne serce, pragnące miłować Cię bardzo. Jakżeż, o Przenajświętsza Matko, piękność Twoja zachwyciła serce Boga samego i z nieba przyciągnęłaś go do łona Twego. A ja nie miałbym Cię miłować? Tak być nie może. I znowu powtórzę słowa innego syna Twojego, który Cię tak bardzo miłował, wielebnego Jana Berchmana z zakonu jezuitów. Nie uspokoję się nigdy, aż się upewnię, że Cię serdecznie i stale miłuję. Matko moja, któraś mnie tak serdecznie miłowała wtedy nawet, gdym Ci się niewdzięcznym okazywał. I cóż by się już ze mną do tej pory stało, było, o Maryjo, gdybyś mnie nie miłowała i nie wyjednała tyle miłosierdziu boskich. Gdyś więc tyle mnie miłowała i tak dobrodziejstwowała, kiedym Ciebie nie miłował, jakżeż tem więcej spodziewać się mogę po dobroci Twojej teraz, gdy Cię miłuję. Bo Matko moja, ja Cię prawdziwie miłuję i pragnąłbym posiadać serce zdolne miłować Cię za wszystkich nieszczęsnych, którzy Cię nie miłują. Pragnąłbym posiadać język zdolny wychwalać Cię tyle, jak tysiące języków, aby wszystkich przywieść do poznania Twojej szczytności, Twojej świętości, Twojego miłosierdzia i miłości, jaką masz ku miłującym Ciebie.
Gdybym posiadał bogactwa, pragnąłbym całe mienie obrócić na cześć Twoją. Gdybym miał podwładnych, pragnąłbym, aby wszyscy miłowali Cię z całego serca. Pragnąłbym nareszcie, gdybym miał, gdyby tego potrzeba była, dla miłości Twojej i na chwałę Twoją nawet życie w ofierze złożyć. Kocham Cię więc, o Matko moja, lecz obok tego niestety obawiam się, czy w istocie Cię miłuję. Boć znam to trafne zdanie, że miłość sprawia, iż miłujący staje się podobnym osobie umiłowanej. Amor similes invenit aut facit. Muszę więc wnosić, że słabo Cię miłuję, gdym tak daleki od tego, aby być Tobie podobnym. Tyś przeczysta, jam tak bardzo skalany. Tyś pokorna, ja tak wyniosły. Tyś tak święta, a ja taki występny. Lecz, o Maryjo, Tyś to właśnie powinna spełnić cud ten, że kiedy mnie miłujesz, żebyś mnie uczyniła i podobnym Tobie. Posiadasz wielką możność przemieniania serc ludzkich. Weź przeto moje serce i przemień je. Niech świat obaczy, jak płacisz tym, którzy Cię miłują. Uczyń mnie świętym. Spraw, abym był godnym dzieckiem Twojem. Tego się spodziewam. Niech się tak stanie. Amen.